Rozdział 33. Potężna synagoga. Wieczorem nasi bohaterowie postanowili zwiedzić synagogę. Ten budynek był zrobiony z cegieł. Miał dwie kondygnacje. Jego piętrowe okna były o dłuższej wysokości niż parterowe okna. Na środku bocznego piętrowego okna, które było w kształcie koła, była doczepiana do siebie gwiazda, która nawiązała do judaizmu. Drzwi wejściowe znajdowały się z przodu tej synagogi. Synagoga znajdowała się przy ulicy Kaplicznej 2 w Bernie. Co to jest? Klaudia chciała wiedzieć. To jest synagoga, wyjaśnił Leonard. Panie Leonardzie, bardzo słusznie pan powiedział, rechotała Malwina. Potem Leonard i Malwina poszli na stoisko z opłatkami symbolizującymi ciało Chrystusa. W tym stoisku był właśnie sprzedawca Henryk. Oj, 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 rozżalił się Henryk. Co się stało, panie Henryku? Zapytał właśnie Leonard. Dlaczego pan jest smutny? Dodała Malwina. Oj, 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 kiedyś król Dionizy ukradł z tego stoiska prawie wszystkie opłatki symbolizujące ciało Chrystusa, poskarżył się Henryk. Co teraz zrobić z opłatkami? Panie Henryku, nie martw się, bąknęła Malwina. Teraz pójdziemy do synagogi i później znajdziemy opłatki symbolizujące ciało Chrystusa, rzekł Leonard. W tym razem Henryk pokiwał głową. Leonard i Malwina odeszli od stoiska z opłatkami symbolizującymi ciało Chrystusa. Następnie patrzyli ze zdumieniem na Stefana i Klaudię. Panie Stefanie i pani Klaudio, w stoisku z opłatkami nie ma ciała Chrystusa, powiedział Leonard, patrząc na Klaudię. Tak jest. Klaudia pokiwała głową. Czy w tej synagodze możemy znaleźć takie opłatki? Spytał Stefan. Tak, możecie, odparła Malwina. Klaudię aż zatkało z zaskoczenia. Musimy teraz iść do synagogi, powiedziała Klaudia, patrząc na policjantów. Dobrze, Klaudio, zgodził się Leonard. Poczekajcie, zawołał Stefan. Stefan otworzył drewniane drzwi. Najpierw Klaudia weszła do budynku synagogi, a potem Stefan. Potem weszli do nawy głównej. W tym budynku był ksiądz proboszcz Szczepan.
Dzień dobry, przywitała się Klaudia. Szczęść Boże, dodał Stefan. Następnie ksiądz proboszcz zwrócił się do Stefana i Klaudii. Niech strzeże was Bóg, bąknął proboszcz. Ksiądz proboszcz wstał z krzesła, które znajdowało się blisko ołtarza, a następnie opuścił prezbiterium. Potem zbliżył się do Stefana i Klaudii. Panie księdzu, powiedz mi proszę, co pan zrobił przed chwilą, rzekł Stefan. Przed chwilą przeczytałem ciekawą opowieść o legendarnym Mojżeszu, powiedział z zaciekawieniem Szczepan. Tak, a kiedy właśnie pan przeczytał? Zapytała Klaudia. Ja przeczytałem Księgę Mojżesza ze Starego Testamentu, zanim państwo weszli tutaj, czyli do synagogi, odpowiedział proboszcz. Jaką część tej księgi pan przeczytał? Zdumiał Stefan. Właśnie przeczytałem o dekalogu, czyli to było 10 przykazań Bożych, rzekł Szczepan. Opowiedz krótko, jak było w dekalogu, dodała z zaciekawieniem Klaudia. Pan Bóg dał Mojżeszowi dwie kamienne tablice z 10 przykazaniami Bożymi na górze Synaj, mówił proboszcz. Ja dowiedziałam się od gimnazjum imienia Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, powiedziała właśnie Klaudia, wzruszając ramionami. Tak, coś takiego, zdziwił się Szczepan. Zaraz państwa pokażę dekalog. Stefan, Klaudia i ksiądz proboszcz szli prosto, a następnie skręcili w prawo. Gdy zatrzymali się, ksiądz proboszcz zauważył, że pod obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej znajdują się dwie kamienne tablice z 10 przykazaniami Bożymi, czyli dekalog. Zobaczcie, rzekł ksiądz proboszcz, tam jest dekalog, który jest pod ołtarzem Matki Boskiej Częstochowskiej. Widzicie to? No, ten dekalog jest zrobiony z gipsu, powiedział Stefan. Czy podoba wam się dekalog? Spytał Szczepan. Tak, nawet bardzo, odparła Klaudia. Zapadła chwila milczenia. Stefan i Klaudia przyglądali się w milczeniu księdzu proboszczowi Szczepanowi Jarząbkowi. Stefan otworzył szeroko oczy z przekonywania. W stoisku, w którym teraz pan Henryk przebywa, nie ma ciał Chrystusa, bąknął Stefan. Znajdziemy ciało Chrystusa, dodała Klaudia. Dobrze, już wam dam opłatki symbolizujące ciało Chrystusa, wypalił proboszcz, patrząc na Stefana i Klaudię. A gdzie są te opłatki? Zapytała Klaudia. Opłatki symbolizujące ciało Chrystusa są w przedsionku, odpowiedział Szczepan. Wejdźmy do przedsionka i tam znajdziemy te opłatki, mówił Stefan. Bo w prezbiterium nie ma takich opłatków, powiedział proboszcz.
Stefan, Klaudia i ksiądz proboszcz szli prosto, a potem skręcili w prawo pomiędzy ławek. Następnie ksiądz proboszcz otworzył drzwi wejściowe do przedsionka. Potem trio weszło do tego pomieszczenia. Wreszcie okazało się, że trio nareszcie znalazło hostie wypełnione opłatków symbolizujących ciało Chrystusa. Już znaleźliśmy ciało Chrystusa, zarechotał z satysfakcją Szczepan. Gdzie są hostie? Spytała Klaudia. Hostie są na parapetach, odparł proboszcz. Nareszcie, wrzeszczał Stefan. Stefan stał na jednej ławce na obydwa kolana, a Klaudia i ksiądz proboszcz na drugiej. W tym momencie Stefan wziął z jednego parapetu dwie hostie symbolizujące ciało Chrystusa. Potem z drugiego parapetu Klaudia wzięła też dwie takie hostie, zaś ksiądz proboszcz Szczepan też dwie. Następnie wszyscy stali. Mamy hostie, powiedziała Klaudia. Chodźmy z powrotem do nawy głównej, rzekł Szczepan. Dwie hostie postawię na ołtarzu, a wy zabierzcie ze sobą cztery hostie do stoiska. Trójka bohaterów opuściła przedsionek. Potem ksiądz proboszcz poszedł do prezbiterium, a następnie postawił na ołtarzu dwie hostie. Następnie spojrzał triumfalnie na Stefana i Klaudię. Zamknę drzwi, a wy przenieście te hostie z synagogi do stoiska, bąknął proboszcz. Stefan i Klaudia pokiwali głowami. Ksiądz proboszcz Szczepan ponownie opuścił prezbiterium. Potem zbliżył się do Stefana i Klaudii. Do widzenia, pożegnali się Stefan i Klaudia. Szczęść Boże, odrzekł Szczepan. Proboszcz zamknął drzwi wejściowe do przedsionka, a Stefan i Klaudia wyszli z synagogi. I co, Stefanie i Klaudio, co macie? Zapytał właśnie Leonard. Mamy cztery hostie symbolizujące ciało Chrystusa, odpowiedziała Klaudia. Stefan wzruszył ramionami. Klaudia parsknęła śmiechem. To dobrze. A gdzie one były? W tym razem Malwina zerknęła na Stefana i Klaudię. One właśnie były w przedsionku, rzekł Stefan. Dlaczego trzymacie w rękach hostię? Zdziwił się Leonard. Co się z nim stało? Nie, nic się nie stało z tymi hostiami, powiedział Stefan. Tylko musimy wracać do stoiska i pokazać panu Henrykowi hostię. Dobra, nie ma spraw, mruknęła Malwina.
Zaległa cisza. Stefan i Klaudia znowu udali się do stoiska. W nim jeszcze był sprzedawca Henryk. Witamy pana ponownie, wrzasnął Stefan. Ojej, a co państwo mają? Henryk chciał wiedzieć. Mamy cztery hostie symbolizujące ciało Chrystusa, powiedziała Klaudia. Tak? Czy tak państwo uważają? Prychnął sprzedawca. Muszę koniecznie sprawdzić. Stefan i Klaudia postawili hostię na drewnianym stole. Potem pan Henryk wziął z niego hostię i sprawdził, czy są opłatki symbolizujące ciało Chrystusa we wszystkich hostiach. Są opłatki symbolizujące ciało Chrystusa. Macie całkowitą rację, rechotał Henryk. Następnie pan Henryk postawił z powrotem hostię na stole. Dziękuję państwu, podziękował sprzedawca. Nie ma za co, dodał Stefan. Do widzenia, pożegnała się Klaudia. Do zobaczenia, odezwał się Henryk. Potem Stefan i Klaudia ostatecznie opuścili stoisko z opłatkami. W tej chwili podeszli do Leonarda i Malwiny. Leonardzie i Malwino, gdzie teraz pójdziecie? Spytał Stefan. Teraz pójdziemy do synagogi, ty i ja, odparł Leonard, patrząc na Malwinę. Czemu? Dodała Klaudia. Dlatego chcemy przyjąć opłatki symbolizujące ciało Chrystusa, powiedział spokojnie Leonard. Jak chcecie, bąknął Stefan. W tym momencie Leonard i Malwina weszli do synagogi. Dzień dobry, oznajmiła Malwina. Szczęść Boże, zaśpiewał proboszcz. Potem Leonard i Malwina poszli do środka tego budynku. Leonarda aż zatkało z chęci i litości. Chcemy właśnie zjeść opłatki symbolizujące ciało Chrystusa, proszę pana, przypomniał księdzu Stefan. Aha, już dam te opłatki, huknął Szczepan i to tak, że to ten aż zbladł. Następnie ksiądz proboszcz wziął z ołtarza jedną hostię. Potem wyszedł z prezbiterium, a następnie zbliżył się do Leonarda i Malwiny. Potem wziął z hostii jeden opłatek symbolizujący ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa, szepnął proboszcz. Amen, odezwał się Stefan. I ksiądz proboszcz włożył opłatek do ust Stefana. Następnie Stefan połknął opłatek i wyszedł z synagogi. Potem ksiądz proboszcz wziął z hostii jeszcze jeden opłatek.
Ciało Chrystusa, jęknął Szczepan. Amen, odrzekła Klaudia. W tym momencie Szczepan włożył opłatek do ust Klaudii. Potem Klaudia połknęła opłatek. Po chwili opuściła budynek synagogi. Wybiła godzina 8 wieczorem. Panie Leonardzie i Malwino, już przyjęliśmy ciało Chrystusa, powiedziała Klaudia. To super, że przyjęliście w synagodze ciało Chrystusa. Gratulacje, rechotał Leonard. Dlaczego teraz mamy wieczór? Zapytał Stefan. Ponieważ za chwilę dzień się skończy, odpowiedziała Malwina. W tym momencie z budynku synagogi wyszedł ksiądz proboszcz. Proszę państwa, zawołał proboszcz. Tak, przerwała Klaudia. Która jest godzina? Spytał Stefan. Przepraszam, nie mam zegarka. Niestety, poskarżył się Leonard, wzruszając ramionami. Zaraz dam państwu zegarek, rzekł proboszcz. Czekajcie, jeszcze chwila. Ksiądz proboszcz postawił walizkę na stole. Potem otworzył ją. Następnie wyciągnął z niej zegarek. Potem on dał Leonardowi zegarek. Leonard uważnie patrzył na wskazówki zegarka i zauważył, że jest godzina 8. Teraz jest dokładnie 8 wieczorem, dokończył Leonard. Panie Leonardzie, właśnie, że tak, zarechotał z satysfakcją Szczepan. Księdzu proboszczu, czy może pan oddać mi zegarek? W tym razem Malwina zerknęła pytająco na księdza proboszcza. Tak, jak najbardziej, oznajmił proboszcz. Następnie Leonard oddał Szczepanowi zegarek. Potem Szczepan włożył z powrotem zegarek do walizki, a potem zamknął walizkę. Do widzenia, pożegnał się Stefan. Szczęść Boże, odezwał się Szczepan. Do zobaczenia we Florencji, krzyknęły Klaudia i Malwina rozradowane. Trzymajcie się, dodał proboszcz. Dobranoc, bąknął Leonard. Ksiądz proboszcz wziął ze stołu walizkę, a następnie wyszedł. Stefan patrzył ze zdumieniem na siostry. No cóż, jutro wyjeżdżamy pociągiem do Florencji, powiedział Stefan. Dobrze, panie Stefanie, mruknęła Klaudia. Na końcu nasi bohaterowie poszli dalej.